W nowym vlogu. Pomalowałam się, urywki małe widzieliście przed chwilą. Znowu bez użycia pędzli, także wydaje mi się, że <laughs> całkiem nieźle to wyszło. Włosy jeszcze mam trochę mokre. Używałam tego nowego szamponu już trzeci raz, no i jak na razie, no w miarę, może powiem, nie jest idealny, ale no ale jest w miarę, no powiedzmy, jest ok. Także dzisiaj jest 15 października, nie wiem już w sumie który. Ubrałam czerwoną bluzkę do filmu, chciałam ubrać białą, to ale stwierdziłam, że za często się w niej <laughs> nagrywam, więc ubrałam czerwoną, żeby nie było, że cały czas tak samo chodzę ubrana. Ale bardzo właśnie lubię te bluzki z Sinsaya. Te osoby, które może nie są na bieżąco, które nie widziały mojego haula, to właśnie ta i ta bluzka beżowa w paski jest Sinsaya. Także bardzo je lubię, to są takie topy krótsze. One tak trochę odsłaniają brzuch minimalnie, ale są mega wygodne, także cieszę się, że je mam, że udało mi się je kupić na promocji jeszcze jak była końcówka lata chyba. No, także fajnie, fajnie. Zobaczymy, co dzionek dzisiaj przyniesie. Ja mało spałam. Coś piszczy za oknem, chyba ktoś cofa samochodem, albo śmieciarka przyjechała, co też jest możliwe. Bo słyszę, jak wywożą. Pewnie wy też słyszycie. <laughs> Powiem wam tak. Przez używanie przez dłuższy czas Head and Shoulders bardzo, ale to bardzo wypłukała mi się moja farba. I zobaczcie w ogóle, jaka jest różnica pomiędzy końcówką, o nie wiem, czy zobaczycie tu w tym świetle. Końcówką nie widać moich włosów, a moimi tutaj włosami przy nasadzie. <laughs> Także ja już nie farbuję. Postanowiłam sobie właśnie, że nie będę farbować. No zobaczymy, na jak długo to moje postanowienie wytrzymam, ale wam, że dalej odczuwam konsekwencje tych moich wypowiedzi na Instagramie. Dalej do mnie piszecie, dalej właśnie swoje wypowiedzi Mówicie, no ale jakoś się to wszystko przeżyje. O tym na takie beżowe to teraz Wam mogę pokazać. W ogóle pochwaliliście mnie za płytkę na Instagramie. <laughs> Ale już musiałam skrócić, bo już mnie tak denerwowały, że po prostu no skróciłam je całkiem. Teraz mi jest o wiele wygodniej <clears throat> niż w takich długich, ale one mi tak szybko rosną, że zaraz będą długie na nowo. <laughs> No, tak jak mówię, pomalowałam się, to trochę zakryłam te moje zmęczenie, właśnie te moje sińce. Teraz naturalnie wysychają, ja jeszcze trochę takie zgniatam. I przez to potem jak one już całkiem wyschną, no to mam loczki swoje, więc ja w ogóle nie wiedziałam, że ja mam aż taką tendencję do kręcenia się włosów. Czy bardziej falowania może, bo one są takie falowane. O, może was trochę obniżę, pokażę wam. No ale często od was dostaję komplementy, jak mi wyschną tak naturalnie i się, wiecie, zakręcą same w sobie, bez lokówki, no to często właśnie mi piszecie, że fajnie mam zakręcone te włosy. Do przyszłego lata się nic nie zmieni z długością, no to nie wiem, może trochę przytnę je, skrócę, może jakoś to, <laughs> wiecie, zmieni trochę. Przyszłam znowu do sypialni, to Wam troszeczkę opowiem o tym, co znalazłam właśnie w okienku. Peeling drobnoziarnisty. Pamiętam z Perfekty właśnie miałam taki jeszcze w starym opakowaniu peeling i on bardzo dobrze mi się sprawdzał. Zobaczymy, czy to jest to samo. Bo jednak ten z Bielendy, który zmienia kolor przy pocieraniu, no to tego tak nie można za bardzo go znaleźć tak, wiecie, w sklepie. Ewentualnie przez internet, w drogerii internetowej, ale no to wiecie, to już są koszta dosyłki i tak dalej, zwiększa się wtedy cały koszt. I tutaj jest, co to w ogóle ma robić? Głęboko oczyszcza, odblokowuje pory, przywraca blask skórze. Woda magnetyczna, nawet nie wiedziałam, że coś takiego <laughs> jest. Cząsteczki wody zamknięte w nośnikach, które transportują ją bezpośrednio do komórek skóry, poprawia nawilżenie oraz odświeża. Piasek wulkaniczny, pantenol.
Jakaś fitotauryna, aha, z alg. No zobaczymy, czy to się sprawdzi, czy to coś da. No i zadanie, tak jak widzieliście na karteczce, <laughs> zadzwoń do bliskich i powiedz, że ich kochasz. <laughs> Także powiem Wam, że na razie jeszcze nie gadałam z rodzinką, ale myślę, że jeszcze dzisiaj zadzwonię, bo my się dzwonimy praktycznie codziennie. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że cieszę się, że Wam się tak spodobała ta forma po prostu tych kartek. Bo ja w ogóle miałam troszeczkę inny plan na to, żeby z jednej strony właśnie pisać, jaki jest prezent w okienku, a z drugiej strony miały być cytaty takie motywujące, no odnośnie takiego, wiecie, takie życiowe, motywujące. Ale stwierdziłam, no, że to może być takie, wiecie, ulotne i tak dalej, że tak tylko powiedzieć i tyle, a tak przynajmniej coś robimy razem na tych filmach, więc teraz zauważyłam po czasie, że na tej karteczce jest napisane, że jeszcze jest żel antybakteryjny w tym okienku razem. Nie wiem, chyba się zasugerowałam tymi obecnymi <laughs> czasami. Także taki mały żel, który jest teraz niezbędny w tych czasach. No a tak jak widzicie, ja mam jeszcze cały, bo ja praktycznie jak chodzę do sklepu czy gdzieś, no to ja tam używam po prostu z tych dozowników, bo to jest jednak najbardziej, no najwygodniejsze w sumie dla mnie, jeśli chodzi o ten, no ale mam taki w razie co w domu będę miała, w razie co po prostu takie opakowanie, gdyby nagle znowu się wyprzedały wszystkie i w ogóle <laughs> nigdzie nie było, to mam. Ale jedyny właśnie, znaczy główny minus używania tych wszystkich żeli jest to, że wysusza się mocno skóra na rękach i no jednak jest to widoczne z czasem, ale wiecie, jak kremujecie ręce, no to można jakoś to wszystko przeboleć. No, to jest chyba jakaś inna forma, bo teraz właśnie spojrzałam, że to jest żel, a w sklepach jest płyn. Płyn do dezynfekcji, a to jest żel antybakteryjny, ale nie wiem, czy skuteczność jest chyba taka sama. Chyba kończyć tego vloga tymczasowo. Później się jeszcze do Was może odezwę. Jak będę robiła obiad albo coś w tym stylu, to Wam pokażę, żeby tak cały czas nie przegadać tego vloga. Mamy grę rozłożoną na stole, bo graliśmy wczoraj w tą naszą nową planszówkę. Powiem Wam, że jest mega.
Mega ciekawa i tutaj właśnie są te kraje różne z całego świata i no jest to gra skomplikowana, trzeba przyznać, ale bardzo fajnie się gra. Jednak daje dużo frajdy i zajęcie czasu na praktycznie na godzinę. Tak myślę spokojnie, żeby to wszystko, te zasady rozpracować i sobie grać. No potem wam, ponagrywam wam potem może jakiś urywek, jak będziemy grać dalej. No i jakiś obiadek, czy zobaczymy także.